Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z testowania Energoli na kanale. Energetykiem testowanym dzisiaj jest Spejsonenergy z blok ekipy. Jakiś czas temu Spinka Studio ten energetyk pokazywała, ale to było da jakoś, no dawno temu. Eee, miałem tego energetyka kupić, ale szukałem go w Żabkach, nigdzie go nie, nie, nie widziałem, a dopiero w Dionizosie go znalazłem, no w takim mniejszym sklepie. Eee, ile kosztuje ten, ten energetyk? Ja zapłaciłem za niego złoty pięćdziesiąt, więc jeżeli chodzi o dwieście pięćdziesiąt, to jest to chyba energetyk tańszy od B-Powera albo podobny cenowo. Więc zobaczmy, jak, jak będzie smakować. Najpierw zapach. Zapach podobny do takiego B-Powera, Tigera. No więc tutaj na pewno, e, jeśli chodzi o, e, o samego energetyka, to nie będzie to jakaś bomba smakowa i prawdopodobnie będzie on coś a, pokroju właśnie B-Powera z Biedronki. Dobra, pijemy. Smakuje jak B-Power. To jest jak B-Power przelany w inną puszkę. No smak jest taki sam. Zobaczmy, ile tu jest cukru. cztery i siedem grama na, na stówkę. No, czyli tutaj mamy ponad dychę. No tak z dwanaście trzynaście gramów tutaj się znajdzie cukru. Sporo. Ale to i tak jest niedużo cukru, bo na przykład jak macie Coca-Colę trzysta trzydzieści mililitrów, no taką puszkę właśnie, to ona ma trzydzieści trzy gramy, więc... Znaczy to jakby była trzysta trzydzieści też byłoby więcej, ale na pewno nie tyle co właśnie w takiej Coca-Coli, bo tam jest znacznie więcej cukru. I ile tu jest w ogóle ee, kofeiny? Kofeina trzydzieści dwa miligramy na sto mililitrów. Czyli trzydzieści dwa. dwieście mililitrów, w dwustu mililitrach będzie sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt cztery i to podzielić na będzie szesnaście. osiemnaście, osiemdziesiąt. osiemdziesiąt miligramów mamy tutaj kofeiny w takiej puszce. Nie wiem, czy to jest dużo. Raczej sporo.
Jeśli chodzi o energetyka, no to nie jest to, jak mówiłem, nic zajebistego. Smakuje jak B-Power. Cenowo, cenowo jest atrak- atrakcyjny, to trzeba przyznać. No złoty pięćdziesiąt za taką puszkę to jest niedużo, to jest bardzo mało. To jest jak, właśnie jak B-Power, tyle że w innej puszce z, z mordą Spejsona. Nota, nota dla tego energetyka to będzie taka to solidna piątka. pięć na dziesięć. Nie jest y, zbyt drogi, to jest oczywiście plusem, no ale znowu nie, nie ma jakiegoś swojego smaku takiego y, specyficznego. To jest normalnie jakby, jak smakuje jak B-Power. Więc tu się trochę zawiodłem. Ale dobry. Ale B-Powery, jeśli na przykład pijecie sobie energetyka tak jak ja raz na tydzień, to nie jest to yy, znowu taki paskudny energetyk, bo jakbyście pili codziennie takiego e, Spejsonenergy, takiego energetyka, to w końcu wam przepiłby wam się ten energetyk. Już nie moglibyście pić tego energetyka, bo rutyna, byłaby mocna rutyna. Taki B-Power, wiadomo, z Biedronki nie, nie jest paskudny. Od czasu do czasu, jak się napijecie, to yy, na przykład jeśli jesteście fanem Monstera, Red Bulla, Barna, yy, czy jakiegoś innego energetyka, to yy, jakby napijecie się ten, tego energetyka, pijecie Red Bulla, to rzeczywiście odczujecie różnicę, ale przede wszystkim jeśli na przykład pi- zamiast Red Bulla wybierzecie tego energetyka, to wasz portfel odczuje na pewno znaczną różnicę, bo jest ten energetyk znacznie tańszy od Red Bulla. Jeśli chodzi o kofeinę, to chyba ma nawet więcej niż, niż Red Bull, albo podobnie. Pamiętam, że Red Bull ma chyba też coś około trzydziestu miligramów na sto, na sto mililitrów. Więc jeśli chodzi o ilość kofeiny, to jest podobna ilość do Red Bulla. B-Power nie pamiętam ile ma, ale też raczej podobnie. Czy polecam? Polecam, bo tani jest, ale nie polecam yy, pić go za często, bo tanie, tanie energetyki, w ogóle energetyki są niezdrowe, w ogóle odradzam, ale jeśli już lubicie pić energetyki, to yy, zachęcam. Yy, to jest w ogóle też, jak chcecie, to jest aplikacja do yy, blok ekipy, możecie sobie teraz yy, zatrzymać i zeskanować ten kod Q R. Jeśli to zrobiliście, to spoko. Ja tam nie, ja tam tej aplikacji nie biorę, nie ściągam. Pewnie nie wiem, czy są to jakieś opłaty za to. W sensie, czy trzeba płacić za tę aplikację. Ciekawe. Nigdy jeszcze nie, pa nie patrzyłem tej aplikacji z blok ekipy, tej V I P-owskiej.
No na tyle z tego energetyka, no więc tutaj, więcej tutaj już nie powiem nic. Jak go zobaczyłem w sklepie, myślałem, o Boże, to będzie coś jak Red Bull pewnie. Ale patrzę, cena złoty pięćdziesiąt, no to coś mi się, coś mi się taka lampka w głowie za, za, zapaliła, że no to jednak nie będzie Red Bull, to będzie coś innego i to jest coś innego. Taki B-Powerek, ale spoko. Jak, jak na taką cenę nie ma co się yy, zastanawiać. Może polecam tutaj wybrać tego energetyka. Były gorsze energetyki, były na przykład te niektóre wersje e, tego stokrotkowego energetyka, które były niektóre no paskudne. Nawet gorsze były od B-Powera, jak pamiętam, jak piłem, to mówiłem, o kurde, gorszy od B-Powera. Więc ten energetyk jest tańszy od tych stokrotkowych i lepszy w smaku. Że wielkie dzięki za oglądanie filmu, lajkujcie filmy, komentujcie, udostępniajcie znajomym, zapraszam was na poprzednie filmy, na, następ-, na następne, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie. Siemanko, do następnego filmu, cześć!